Ja patrzę z punktu widzenia dużego przedsiębiorstwa przemysłowego, jakim jest Energia Pro. I szanowni Państwo, chociażby patrząc na sektor energetyczny, to jest naprawdę wielka przepaść jeszcze między polskimi przedsiębiorstwami a europejskimi chociażby, dlatego że rozmawiając nawet w ciągu ostatnich 2 miesięcy z zarządami dwóch dużych spółek europejskich, RWE i E.ON, okazuje się, że tam tak naprawdę olbrzymia część nakładów finansowych w tych spółkach idzie na sektor R&D, czyli badań i rozwoju. Tam kreuje się przyszłość. My martwimy się, jak dzisiaj sprostać wymaganiom Unii Europejskiej w zakresie chociażby likwidacji emisji dwutlenku węgla, prawda, poprawy efektywności wykorzystania energii, zastosowania takich czy innych technologii, które są wymagane dyrektywami europejskimi. Tamte przedsiębiorstwa razem we współpracy oczywiście z uniwersytetami, z sektorem naukowym kreują to. To, że to się znajduje w tych dyrektywach Unii Europejskiej, znajduje tam odzwierciedlenie, jest to w pewnym sensie również udziałem tamtego biznesu. I my niestety czasem jesteśmy w takiej sytuacji, że jesteśmy zaskakiwani otóż tym, że jeśli dostaniemy taki czy inny limit, który przyznaje gdzieś tam Komisja Europejska, no to nasza gospodarka niestety będzie szła w dół, bo nie odzyskamy tyle pieniędzy, ile moglibyśmy uzyskać. A między innymi dlatego, że nie jesteśmy przygotowani do wprowadzenia tych tak zwanych innowacyjnych technologii. I tak naprawdę tutaj kluczem, wydaje mi się na dzisiaj, z punktu widzenia przedsiębiorstw być może przemysłowych, bardziej państwowych niż prywatnych, bo te prywatne często działające w większych grupach kapitałowych mają być może lepszy dostęp do tego kapitału, czy jest ten, można powiedzieć, sektor badań i rozwoju gdzieś w jakimś miejscu dużego koncernu umiejscowiony, jest zacieśnienie współpracy z uczelniami. Myśmy podpisali list o współpracy, umowę o współpracy z Politechniką Wrocławską. Staramy się w tej chwili jakby to również rozwijać, ale sam Europejski Instytut Technologiczny bez doprowadzenia do sytuacji tak naprawdę znalezienia wspólnej płaszczyzny między nauką i biznesem, między przemysłem i uczelniami, tak, w tym przypadku, jeszcze nie spowoduje sukcesu. Nie może być tak, że pracownicy naukowi pracujący nad bardzo ciekawymi, być może czasami badaniami podstawowymi, również innymi dziedzinami w ramach swojej specjalizacji, pracują w oderwaniu od potrzeby zastosowania konkretnej technologii w przemyśle. Jeśli uda się to osiągnąć, a na pewno Europejski Instytut Technologiczny jakby sprzyja temu, to myślę, że jesteśmy w stanie w Polsce tą innowacyjność rozumianą jako właśnie połączenie czegoś, co jest rozwojem, z możliwością tego zastosowania, wygrać.
To, co mnie przeraża w Europejskim Instytucie Technologii i Innowacji w programie EIT+, jest to, że jakby on pierwotnie miał być wzorowany na Massachusetts Institute of Technology, tak? Gdzie w Radzie MIT zasiadają ludzie biznesu i to jest tam potwornie ważne. Jak na razie z pierwszych jakby doniesień, z czytanych statutów wynika, że i w programie EIT+, i we Wrocławskim Centrum Badań, i w Europejskim Instytucie Technologii i Innowacji to już nie będzie tak wzorowane jak w MIT. Czyli ludzie biznesu znowu zostaną odsunięci na drugi plan. I czy to nie powoduje znowu tego, że to będzie instytucja znowu oderwana od biznesu?
Pytanie, gdzie będą źródła finansowania? Czy to będzie państwo finansowało, czy biznes? Jak biznes będzie to finansował, to będzie musiało doprowadzić do sukcesu. Jak będzie państwo to finansowało, to nie będzie sukcesu.
Jeśli mogę się wtrącić, ja chciałem troszeczkę abstrahować od pana pytania o ten park i o te technologie.
Proszę, panie burmistrzu.
Chciałem powiedzieć troszeczkę na temat rynku pracy. 8 lat temu, kiedy zakładałem firmę, pierwszą prywatną agencję pośrednictwa pracy, nie było kompletnie żadnych regulacji na ten temat i tylko dzięki temu pewnie mi się udało ten biznes rozkręcić i zrobić. Nie było żadnych przepisów, które powstały. Po 4 latach działalności mojego biznesu powstała ustawa, która działała w granicach 20% bezrobocia 3-4 lata temu. Obecnie ustawa blokuje mój biznes w bardzo skuteczny sposób, bo jest regulacja, która się nie zmieniła, bo w ostatnich 18 miesiącach bezrobocie spadło o 10%. I tutaj pan prezes z Rokity mówił o regulacjach, koncesjach, pozwoleniach, zezwoleniach. Im mniej tego rodzaju rzeczy, tym ta innowacja w ludziach będzie się szybciej rodziła. Innowacja jest w ludziach, nie w firmach. W nas jest innowacja. Rynek pracy. Innowacyjnie na początku tego roku sprowadziliśmy do Polski 200 ludzi z Ukrainy, zakładając im działalności jednoosobowe gospodarcze do budownictwa. Mamy duże zaległości na Dolnym Śląsku. Po 3 miesiącach innowacyjnie Straż Graniczna zawinęła wszystkich do autobusu i odwiozła do Ukrainy z powrotem. Ale innowacyjnie po miesiącu rząd polski wprowadził ustawę zezwalającą pracować tym Ukraińcom w Polsce. Niemniej innowacyjnie już ich nie mogę sprowadzić, bo mają te pieczątki w paszportach. Mój nowy projekt innowacyjny dotyczy sprowadzenia ludzi z Wietnamu, którzy przyjadą do Polski. Oczywiście innowacyjnie również przyleci tutaj jet i wyląduje 350 osób do pracy w stoczniach na terenie kraju, ale boję się innowacyjności naszych przepisów i urzędników, którzy mogą mnie znów innowacyjnie oskarżyć, bo muszę powiedzieć, że spółka, która sprowadziła Ukraińców i prezes tej spółki ma postępowanie prokuratorskie, więc to, co pan mówił, jest rzeczywiste i prawdziwe.
Więc jeśli mówimy o tej innowacyjności i o rynku pracy, to też są nowe, ciekawe innowacyjności związane ze strefami ekonomicznymi i z rynkiem pracy, który jest w tej chwili najtrudniejszy, wydaje mi się, i blokuje nasz rozwój. Nasz nowy pomysł firmy prywatnej do tego, żeby uruchomić biznes i wyciągnąć firmy z kłopotów, które są w specjalnych strefach ekonomicznych i mają duże koszty zatrudnienia, bo ludzie w specjalnych strefach ekonomicznych, proszę Państwa, zarabiają już powyżej 2000 brutto, a poza specjalnymi strefami ekonomicznymi zarabiają niekiedy najniższą krajową lub w specjalnych parkach technologicznych jest duża natłok inwestycji, poza parkami jest problem i ci ludzie rzeczywiście nie mają pracy. My wprowadziliśmy pomysł wyprowadzenia produkcji ze specjalnych stref ekonomicznych i otwarcia fabryk dla dużych inwestorów z pełną odpowiedzialnością w małych miejscowościach. Jadąc tutaj mija się Wrocław bardzo bogaty, Wałbrzych, Świdnicę, całkiem nieźle to wygląda, wjeżdża się w małe wioski, miejscowości, gdzie jest duży poziom bezrobocia, gdzie są biedne rejony. Innowacja to jest wyprowadzenie fabryk i niedowożenie ludzi do centrów i pompowanie kosztów pracy, tylko wyprowadzenie technologii, budując infrastrukturę do mniejszych miejscowości. Rynek pracy się zmienia. I znowu te pomysły się rodzą na bieżąco w głowach przedsiębiorców. Jedynym ograniczeniem, mówi się często w mojej firmie, że sky is the limit, ale w moim przypadku powiedziałbym, że jedynym limitem są przepisy i obawa, że jeżeli się tylko odważę wychylić, to być może ktoś mi może potencjalnie skrócić o głowę za to, że nie zauważyłem jakiegoś przepisu i coś złego zrobiłem po drodze. Dodam tylko jeszcze, wracając do Ukraińców, że ludzie zarabiali 3000 złotych, mieszkali na stacjach i w wynajętych mieszkaniach i mieli bardzo dobre warunki socjalne i nie było to, powiedzmy, na przykładzie złych warunków pracy, ponieważ ci ludzie się cenią, to są fachowcy budowlani i o tych ludzi należy dbać. I to jest moje spojrzenie na rzeczywistość innowacyjną w Polsce.
Tutaj nie ma wątpliwości, to jest też jakby odnosząc się do tej wypowiedzi przykład, że innowacje to nie badania i rozwój, prawda? Firma Work Service na pewno należy do firm innowacyjnych, tylko ich innowacyjność polega na innowacyjnym modelu biznesu i to jest właśnie to, co jest, też odnosi się do tego pierwszego, tych pierwszych wypowiedzi.